Cześć, witajcie, jestem Maciek i ze mną wreszcie jest.
Mikołaj.
Wreszcie z kimś nagrywam dzisiaj już trzecie wspomnienie Altaira. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długie i że się szybko z tym uporamy.
Ja tradycyjnie będę grał w Saints Row, a w co by innego.
Skacz, Ezio. Nie. Hmm. No. Start. Zaczyna się. Już powolutku, już powolutku. I się zaczęło.
Speak reasonably, and reasonable men will listen.
No to udamy się z Marią na spotkanie z Abbasem.
Some, but not Abbas. I should have expelled him thirty years ago when he tried to steal the apple.
Ja nie wiem, jak się można tak nazywać.
But you earned the respect of the other assassins because you let him stay.
How do you know this? You were not there.
I married a masterful storyteller.
Look at this place. Masyaf is a shadow of its former self.
We have been away for a long time.
But not in hiding.
Gdzie ja jestem?
The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it.
Pierwszy raz widzę tą bazę.
What man here can say the same?
Where is our eldest son?
Maria, no.
Does Salim know his brother is dead?
I sent him a message.
Fajną masz pelerynę. Ho, ho, ho.
It has reached him already.
Sorry, Melinę. Kurde.
Abbas, I almost pity him.
Wyjdź.
He wears his grudge like a cloak.
Wyjdź.
His wound is deep.
O, Maria.
It will help him to heal.
Oczywiście w dzisiejszych czasach, znaczy w ich pewnie czasach też się nie korzystało z alejek, tylko po trawnikach się chamsko szło.
But I I sense a great fear.
A jak?
Abbas has dismantled this place and robbed it of all the joy.
I po ziemi. Chodź tutaj.
We may be able to help you.
Chodź.
Okej, zmodyfikuję na maksa ten samochód.
But we work together.
Ja.
Już mam ochotę przywalić temu nubkowi.
Dobra, zmarnuję na to chorobę kasy, ale...
We seek the truth about our son's death. Why was Seth killed? Is it the truth you want? Or an excuse for revenge?
If the truth gives us an excuse, we will act on it.
Hmm.
Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son was put to death.
Jezu, ile ja na to już kasy wydałem.
It out already. Abbas wants the apple for himself, not to open his mind, but to control them.
Myślę, że widzów bardzo to interesuje.
You have held them forty years, Altair.
Aż za dużo, co ja zrobiłem? Kurde.
Power.
Wyjdę, nie zapisując.
It has corrupted you.
Wydałem na to piętnaście tysięcy.
Very well, Abbas. Take it.
What?
Before I executed your son, I told him you ordered it yourself.
Died believing you had betrayed.
Umieraj, umieraj, tak, umieraj. No nie, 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 nie szarp go, bo... No bo, no... To miałem na myśli.
No bo nie. Nie szarp go, no bo nie, już.
No właśnie, no i teraz masz za swoje. Przeszkadzałaś mu w zabijaniu, no i teraz sama padłaś. Happier.
Yes, my master.
Zabrać jabłko natychmiast. No to spierdalamy. <laughs> I to jak najszybciej. Nie, no nie przeszkadzaj tam mnie.
O kurde.
No nie, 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 nie. Ojej, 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 ojej.
Już się lagi zaczynają.
Nie, nie dostaniecie mnie żywcem. Ho, ho.
Ej, policja mnie goni? Kurde, nic nie zrobiłem. Wyjechałem z garażu i nagle policja.
Biegnij do wioski. Tak jest. Udam się tam jak najszybciej, uwierzcie mi.
Twój przyjaciel Gnat.
Ja już się nie mogę doczekać, kiedy będzie to wspomnienie Renegat. Obejrzałem sobie o, go na YouTube i takie fajne.
Hmm.
Już nie mogę doczekać, jak będę go miał w multiplayerze.
Okej, to jest strefa dakerów. Dakersów. Czy tam jak? Ziemga.
No, brzydki jest mój synek.
Jestem brzydki.
No, brzydki jest, no. Powinien chodzić w kapturze, to by mu dodało uroku.
Ha, zajechałem im drogę. <laughs> Bach, babach. On żyje. O kurde, jak wyleciał.
Chodź. No, cywile, nie plączcie się tu pod nogami. No, biegnij, Darimie.
Jak on się nazywa?
Darim.
Darin? Dziwne imię.
Wiem, głupie imię jak na synka. Tak, już wiem, że mam z nim uciekać, nie musicie mi tego powtarzać cały czas.
Muszą.
O nie! Więcej ich, Darimie. No. Znowu? Gdzie ty się... Bo zaraz zmniejszę odległość od celu. No jak mi przechodnie pod nogi włażą, no to się nie dziwcie, że ja...
Że ja gubię swojego kolegę. Synka. Synuś, idziemy?
Kolegę syn.
Nie. O, tam, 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 tam idziemy, synuś. Synuś. Synuś, skaczemy chyba. Czy co robimy?
Chyba.
A! Wiedziałem. Więc pamiętałem.
Was it Abbas who killed my brother?
Gi- Chodź.
He killed your brother, Malik,
Darim, pod, nog pod nogami mi się plączesz, a potem jeszcze...
A madman with an army. He will die. One day he will pay.
Ho, ho. Padłeś. Zabij go, mój synku. Ho, ho, ho. Dobry synek. No. No ale ty, Altair, nie, jak se po drabinie zamierzasz chodzić.
Nie budu.
Jak zadowolony.
Nie.
Nie no, jasne.
No, no podnoś się.
Więcej was.
Chcę cię pobić. Jej. Nie wiem dlaczego, ale nigdy się nie bije w Saints Row.
A, już się nim zająłeś, synuś.
Kurde.
Synuś, no co tak wolno biegniesz?
Ha. Hit, i hit, i hit, i hit. No, ja kontra gościu ze swatu.
No idź.
Fascynująca walka. Wstawaj! No nie wstał. To zabiję, zabiję Dakers.
Ja nie wiem, jak się robi te dłuższe komba. Jakoś tak ciągle próbuję, ale mi się nie udaje.
Łombo combo.
Ho, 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 co to było?
Okej, pobijemy się z Dakersem.
Ej, odepchnąłeś mnie, Chuck you.
No chyba se jaja robicie. No. No kurde. Już umarł?
I jep, jep.
Nie zawytrzymali są.
Okej, chodź.
Ale kombo.
Czas ruszać, mój synku. Uciekamy, uciekamy. A ty, Abasie, se nie goń nas. Nie potrzebujemy cię, jesteś brzydki. Do tego masz brzydką brodę. Ha, ha, ha.
Hmm.
Ściągnij sobie jakiś program beznadziejny, Abbasie.
Znalazłem nową zabawę.
<laughs>
Nawet nie pytajcie w komentarzach, skąd to znamy. Skąd Maciek powiedział. Skąd Maciek miał taki pomysł, żeby to powiedzieć.
Tak, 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 tak. Czekaj. Czyżby to był koniec tego wspomnienia? Chyba tak, to... To dziękuję wam za oglądanie.
Kurde.
Mam nadzieję, że docenicie to, że to nagrałem. Dziękuję, do widzenia.